Cześć i czołem, witam serdecznie z Podhala. Takie mamy warunki. Koniki za oknem. Ok, dzisiaj zajrzę do regulatora ładowania MPPT. Zobaczymy, co go boli, czy faktycznie bezpiecznik wysiadł, czy co. Także zajrzę z ciekawości. Wiatraczek coś tam delikatnie się kręci. Metr do 2 metrów, w porywach do 3 czasami. Dzisiaj. No i ładowanie akumulatora AGM 200 Ah. Cały czas coś tam delikatnie ładuje. Tu widzimy tyle voltów, a tu widzimy tyle voltów na mierniku. Taki był podmuch 2,7 przed chwilą. A tu mamy regulator MPPT. No i zobaczymy. Tutaj śrubeczki odkręciłem. Zobaczymy, co jest w środku. Dobra. Ściągam tą obudowę. Nie mogłem <clears throat> jedną ręką tego dźwignąć, bo tu jeszcze są dwie śrubeczki. Tu są dwie na boku, dwie z tej strony, dwie z tej strony. Tak, i jeszcze tutaj trzeba odkręcić dwie. Ok, odkręcone i ściągam. Ale tu trzyma coś, tak? Taśmy trzymają. Ok, przełożymy tak. I co tu mamy ciekawego? Muszę założyć okulary. Ok, zobaczmy, co tu mamy w środku. Takie kondensatorki, jak widzimy.
Nie za duże. I to miało wytrzymywać 60 amperów. Niesamowite. Teraz pytanie, gdzie tu jest jakiś bezpiecznik? Dla fachowców tutaj pokażę, jak to z bliska wygląda. Tak. Jeszcze folijka została. No wychodź. Dobra. No i co? Teraz by pasowało sprawdzić to i tamto. Szukam bezpieczników. No i pytanie, gdzie tu jest bezpiecznik? Gdzie tu jest bezpiecznik? Nie widzę na wierzchu nigdzie. Może od spodu, ale to nie wydaje mi się. Trzeba płytkę wyciągnąć i zobaczyć z drugiej strony, czy jest jakiś bezpiecznik. Jeśli nie, no to trzeba będzie to sprawdzać, gdzie się zgubił prąd, gdzie dociera, a gdzie się gubi. Co tu mogło się zepsuć. No nic, jak będzie więcej czasu, no to będę badał multimetrem. A jak sobie nie poradzę, no to jak już mówiłem, że wyślę do fachowca albo Waldka Dudzińskiego, albo Fabiego. To na razie tyle. Do następnego razu, do zaś. Pa, pa.
2 metry na sekundę. Taki zefirek. Jeszcze na koniec popatrzmy. I tak wiatraczek sobie kręci delikatnie. Pozdrawiam. Pa, pa. Do zaś.